W którym On stanął na drodze naszego życia i powołał nas do swojej wieczności. Za to Jemu chwała. Wiecie, kiedy widziałem te dzieci, które tu wychodziły, to rozrzewniało się moje serce, bo w tym młodym wieku rodzice wprowadzali mnie już do zboru. I ja, będąc w rodzinie wierzącej, wzrastałem w małym zborze. Rodzice wprowadzali mnie do zboru. W młodych latach Bóg ochrzcił mnie Duchem Świętym. Przyszedł czas, zawarłem przymierze z Bogiem. Potem życie szło dalej. Bóg dał mi żonę. Bóg dał mi dziecko, córeczkę. Ale w moim życiu było wiele niedostatków, jak w życiu człowieka wierzącego. Niedostatków, których nie powinno być. Ja przychodziłem w niedzielę na nabożeństwo, płakałem nad tym, nad moimi małymi grzeszkami, które były w ciągu tygodnia, ale potem przychodził poniedziałek, wtorek i ja wracałem się do swoich słabości. Przychodził znowu niedziela, ja znowu płakałem. Wiecie, i tak żyłem. Żyłem w swoich słabościach, chociaż byłem człowiekiem wierzącym. I przyszedł taki moment, ja pracuję na kopalni i przyszedł taki moment, Bóg doświadczył mnie. W ten dzień jechałem do pracy na nockę, na nocną zmianę. Ona zaczyna się 23, kończy się 5 rano. I przyjechałem do pracy na kopalnię. Zjechaliśmy ponad kilometr pod ziemię, potem autem górniczym pojechaliśmy na oddział. I cała zmiana, cała szychta, ona przebiegała tak spokojnie. Ale na koniec zmiany o godzinie 4 w nocy jeden pracownik, on nie zgłaszał się. On już miał dzwonić, że zakończył pracę, no nie zgłaszał się. Ja wziąłem jednego górnika, wsiedliśmy do auta górniczego i pojechaliśmy na oddział. I pojechaliśmy na ten oddział, wchodzimy do tego przodka, gdzie był ten operator i stajemy obok maszyny. W tym przodku była taka maszyna, wiertnica, która wierci otwory i ten pracownik, który nie zadzwonił, to był operator tej wiertnicy. I stanęliśmy tak między ścianą, to jest ociosem, a tą maszyną. Z przodu był przodek, tam gdzie wydobywa się tą rudę miedzi, a my staliśmy między ociosem a tą maszyną. Ja otworzyłem drzwi, maszyna taka nieduża, niewysoka. Otworzyłem drzwi, one się odwrotnie otwierają jak w aucie. Stanąłem między drzwiami tą maszyną, pytam go, czemu nie dzwonisz, miałeś dzwonić. On mówi, zostało mi 2-3 otwory do odwiercenia, to jest około 3 minut pracy mniej więcej. I mówi, i będę zakończał, miałem awarię. No ja z tym górnikiem tak stoję przy tej maszynie, stoimy I ten górnik mówi do mnie, mówi, to dobrze, to dawaj, jedziemy już. A ja w sercu tak mówię, nie zostaniemy, mówię, zostaniemy z nim, pomożemy mu zwinąć tą maszynę i razem z nim już udamy się spokojnie pod szyb do wyjazdu. Wiecie, i tak coś w sercu tknęło, ale ja popatrzyłem na zegarek, popatrzyłem do przodu i na tamten moment już nic nie pamiętam. Doszło do wstrząsu, to był ułamek sekundy. Pierwsze, co ja usłyszałem, to modlitwa Ducha Świętego. Hosanna i modlitwa na językach. Ja nie byłem świadomy, to był ułamek sekundy. Skały, one wyleciały spod spodu, od spągu, od podłogi, od ścian, od ociosów. One złożyły się, one zasypały całkowicie tą maszynę. W ułamku sekundy ten podmuch z tymi skałami, on wepchał mnie do tej maszyny. Drzwi one zamknęły się, zmiażdżyły moje nogi i zasypało tą maszynę i tego górnika, który był na zewnątrz. I to było w ułamku sekundy. Ale ja usłyszałem modlitwę na językach. Duch Święty, On wstawiał się już za moją duszą. Kiedy ja otworzyłem swoje oczy, zobaczyłem, co się stało, że jestem w tej maszynie. Słyszę modlitwę na językach. Patrzę, moje nogi zmiażdżone. One były grubości tej Biblii. Ja pierwsze co pomyślałem, odcięło nogi, chwyciłem za te nogi, zacząłem szarpać. Chciałem się wyszarpać. Kiedy przyszedł rozum do mnie, ja zacząłem krzyczeć, Boże mój Boże, ratuj nas! Wiecie, i nie minęło około 10 sekund, to była chwila, kiedy słyszę ten górnik, który jest na zewnątrz tej maszyny. On krzyczy i woła do mnie: Marcin, błagam, odkop mi nos, ja nie oddycham, Marcin, odkop mi nos. Wiecie, ja patrzę, Bóg dał takie szczęście w tym wszystkim, bo przy takich wypadkach największą biedą jest to, że zapada jedna wielka ciemność. Ale Bóg dał takie szczęście, że moja lampa, cały mój ekwipunek, on wpadł razem ze mną do środka, do tej maszyny i ta lampa świeciła prosto w te drzwi. I one jedną nogę zmiażdżyły kompletnie, na drugiej się zatrzymały i była taka szczelina. Ja widziałem dwie dłonie tego górnika i czubek głowy i on tymi dłońmi machał i spod tych skał wołał: odkop mi nos. I Bóg dał siły, ja wyciągnąłem rękę, odkopałem mu ten nos. W tym czasie ten operator, który był w kabinie, on przyszedł do siebie, zrozumiał, co się stało, ocknął się, zobaczył ten sam widok, który ja widziałem na początku, moje nogi, pomyślał to samo, co ja, chwycił mnie w pół, chciał mnie wyciągnąć spod tych drzwi. Ja mówię: zostaw mnie, mi już nie pomożesz, wybijaj szybę, ratuj górnika. I on wybił szybę, wyskoczył na zewnątrz, zaczął go odkopywać. Od kiedy go odkopał, ja już opuściłem się do tej maszyny, popatrzyłem na swój stan, zobaczyłem zmiażdżone nogi, rozbitą głowę, tutaj zalany cały i biodra, którymi byłem nabity na takie metalowe elementy w środku w tej kabinie. I tak popatrzyłem na to i zacząłem się gorąco modlić.
Wiecie, ale to było około już 10 minut od początku wypadku i mi zaczynało brakować już tlenu do oddychania. Ta temperatura, która tam była, było ponad 40 stopni w przodku. Ten przodek był rozgrzany, maszyna miała klimatyzację, ale tylko do momentu wstrząsu, bo jak przyszedł wstrząs, wyłączyło wszystkie prąd elektryczny, który jest tam na tym oddziale, takie zabezpieczenie i ta maszyna stała się piekarnikiem. I w środku ta temperatura wzrastała, bo ona była nagrzana, zasypana gorącymi skałami i temperatura podnosiła się i z minuty na minutę tam się stawało coraz bardziej gorąco. Ja byłem jak mięso w piekarniku. I po 10 minutach nie miałem czym oddychać i wołam do tego, który wydostał się na zewnątrz, mówię, przynieś mi aparat, bo ja duszę się, ja nie mam czym oddychać. On pobiegł wstecz, tam gdzie zostawiliśmy auto i tam zostały nasze aparaty, przyniósł aparat, otworzył, spuścił przed ten otwór, ja zacząłem oddychać. I zacząłem się modlić. I przyszedł wielki strach do mojego serca. I ja zrozumiałem, że ja źle żyłem, że ja nie jestem pojednany z moim Bogiem. Wiecie, i to był wielki strach. I to był wielki żal. Ja mówię, ja zrozumiałem. Ja miałem Słowo Boże. Ja byłem ochrzczony Duchem Świętym. No życie moje nie było takie, jakby Bóg chciał. I wiecie, i modliłem się, próbowałem Boga przepraszać. Przychodziły mi moje życie wstecz, na pamięć. Ja tam pokutowałem. Wiecie, ale z minuty na minutę ten czas, on leciał, ta temperatura cały czas podnosiła się, mi było coraz trudniej. Wiecie, i tak oddychałem na tym aparacie, modliłem się. Po jakimś czasie przyszło kolejnych kilku pracowników, którzy byli dalej tam na przodkach. Im się nic nie stało, bo oni już wycofali się z przodków i oni przyszli, aby ratować tego górnika, bo mi nie mogli nic w żaden sposób pomóc. Chwycili za te drzwi, szarpali, ale ta maszyna była w zupełności zasypana. I oni szarpali za te drzwi. Ja spoglądałem cały czas na zegarek, patrzę, minęło 15 minut, minęło 20 minut. I mówię, u nas jest służba ratownicza, ratownicy górniczy. Ja mówię, oni przyjdą, oni mnie odkopią, oni pomogą. Ale mijały minuty i ich nie było. I oni szarpią za te drzwi, a potem odkopywali górnika, nie mogli mi nic pomóc. I przynosili wodę, dlatego że ta temperatura na środku mogła mieć około 50, nawet ponad 50 stopni. I ja nie dawałem już rady fizycznie tego wytrzymać. I oni przynosili wodę i spuszczali mi przez tą szparkę tą wodę. Wiecie, ten górnik, on też walczył za życie. I było tak, że myśmy trzymali się za ręce. Ja wystawiłem rękę przez tą szparę i on chwycił mnie za rękę. I on ściskał mnie, dając mi znak, że żyję. I ja ściskałem jego rękę, dając mu znak, że ja też żyję. I kiedy przynosili wodę, dawali mu, to on popijał jeden łyk i przeciskał tą wodę przez tą szparę, żebym ja mógł też się napić. I wtedy ta woda, ona była na wagę życia. Ja wtedy zrozumiałem, jaką trzeba mieć wdzięczność za tą wodę. Jak my w codziennym życiu nie doceniamy tego, tam zrozumiałem, jak ja nie doceniłem Bożego zewu, Bożego powołania w moim życiu.
Bracia i siostry, i mijały kolejne minuty i mi było bardzo ciężko. I kiedy wyjmowałem ustnik, mówiłem kilka słów do Boga, brałem tą wodę, popijałem i wsadzałem go z powrotem. Jednego razu, kiedy ci pracownicy, oni tam odkopywali tego górnika, ja wyciągnąłem ustnik i mówię: Jezus, pomóż, Jezus, pomóż mi. I przychodzi głos w serce: Jezus, Jezus, Ty dzisiaj tak mówisz, ale czy Ty tym ludziom powiedziałeś o mnie? Bracia i siostry, ja zacząłem się zastanawiać, jak było w moim życiu, a było tak, że ja nie głosiłem o Jezusie. Ja to słowo otrzymałem dla siebie, a nawet sam nie potrafiłem z niego skorzystać, bo nie żyłem tak, jakby Bogu się podobało. I bywało tak, że byłem często na osobności z ludźmi. Mogłem im mówić o Jezusie. Ludzie często sami pytali, a dlaczego ty nie pijesz? A dlaczego nie palisz, nie przeklinasz? Bracia i siostry, a ja często nie odpowiadałem, odpowiadałem tak, jak mi się chciało. I wtedy pokutowałem z tego i żałowałem tego, że nie byłem takim, jak Jezus by chciał. Wiecie, te minuty, one mijały dalej. Ja na myśl przychodziły mi różne historie biblijne i przychodziły mi takie historie biblijne, jak apostoł Paweł, on będąc na statku, jemu Bóg powiedział: nie bój się, Pawle, bo ja daruję tobie życie ze wszystkimi tymi pasażerami okrętu. Zginie tylko okręt i ponad 270 dusz, ono tam zostały zachowane. Ja tak modliłem się: Jezu, jeśli Ty możesz, to zachowaj mnie, tak jak zachowałeś apostoła Pawła. Wiecie, przyszedł taki moment, ja zrozumiałem, że jest naprawdę ciężko, i że ja tego nie przeżyję. Wiecie, i przyszedł taki strach. I zrozumiałem, że zjadą ratownicy, oni zjadą z deską, zjadą z workiem, ja znałem tę sytuację, zabiorą mnie, wywiozą do góry. Ale co powiedzą żonie? Co powiedzą niespełna dwuletniej córce? Ja nie wiem. Jako sztygar nosiłem tutaj notes, nosiłem długopis. I mówię, wyciągnę to, zapiszę swoje ostatnie słowa. Ale kiedy chciałem to zrobić, przychodzi głos do mojego serca: jeśli to zrobisz, to nie wierzysz, że ja mogę cię uratować. Ja wtedy zapłakałem, zacząłem się modlić dalej, mówię: Jezus, pomóż mi, Jezus, przebacz mi. Wiecie, ale przychodzi pół godziny, przychodzi taki ciężki moment. Moje ciało, ono zaczyna już drżeć. Ja dostałem takich konwulsji, takich drgawek. Ja zacząłem bardzo słabnąć, ja zacząłem się chylić i przede wszystkim taki wielki kamień na moich płucach. Ja nie mogłem już oddychać, chociaż miałem ten aparat tlenowy, ale ja nie mogłem nabierać powietrza z niego. I przychodzi taki moment i ja zrozumiałem, że to jest koniec, że to jest koniec, że doszedłem do końca. I wyplułem ten aparat i zacząłem krzyczeć, dwa razy tak wykrzyczałem: Jezus, błagam Cię, daj mi żyć, jeśli Ty mnie nie uratujesz, nikt mnie nie uratuje. Ci pracownicy, którzy byli na zewnątrz, oni widzieli to i mówią: Marcin, oddychaj, Marcin, Ty nie musisz nic mówić, Ty tylko oddychaj. Ale ja wiedziałem, że jeśli Jezus nie przyjdzie, to nic mi nie pomoże. I kiedy ja to wykrzyczałem, przyszła Jego siła, przyszło Jego przebaczenie, przyszła Jego łaska, To wszystko, co było, to, co mi ciemniało w oczach, to, że nie mogłem oddychać, ta cała drgawka, Bóg to zabrał. Ja zacząłem oddychać w tej kabinie, gdzie już nie było tego tlenu, gdzie było tak gorąco, tam nie było warunków. I ja chwyciłem z powrotem ten ustnik aparatu, wsadziłem go do ust i zacząłem w myślach się modlić: Jezus, powiedz mi, co mam uczynić, abym mógł to przeżyć. Wiecie, i przyszła taka też mądrość od Boga w tym wszystkim, w tym położeniu. Bóg posilił mnie, Bóg dał siły do tego, żeby to przeżyć. Przyszła taka mądrość, kiedy ja tak zacząłem się modlić i patrzę za siebie, a tam leży mój kask. Ja bardzo cierpiałem, wielki ból miałem, dlatego że byłem nabity na metalowe elementy. Popatrzyłem do góry, idzie instalacja elektryczna i od razu przyszedł mi, ja tam siedziałem pół godziny, ja tego nie widziałem, ale w ten jeden moment ja zrozumiałem, co ja mam zrobić. Ja wołam tego operatora, mówię: słuchaj, wejdź tu do przodu, wejdź tu do mnie, do tej kabiny z powrotem, pomożesz mi. On mówi: zastanów się, co chcesz. Mówi: ja tam wejdę tylko na chwilę, bo ty masz tam tak gorąco. Jak ja tam zamdleję, to jest po mnie. I on wszedł do mnie, ja mówię: słuchaj, wyrwij mnie z tych metalowych elementów, połóż kask, niech ja siedzę na tym kasku, żeby mi ulżyło. I to wszystko. I on przyszedł, pomógł mi. Ja włożyłem rękę tak na tą instalację, położyłem głowę jak najniżej, dlatego że nie miałem krążenia. Przyszła do mnie taka właśnie świadomość, że nie mam krążenia, nogi są całkowicie zaciśnięte i tą głowę położyłem jak najniżej. Ja tak leżałem i modliłem się. Ratownicy, oni dotarli po godzinie 10, 30 ratowników i odkopywali mnie ponad 30, ponad 2 godziny, ponad 3 godziny tam byłem uwięziony i Bóg dał życie, ale to Jego łaska. Ja nie byłem godzien tego życia. Jestem Mu wdzięczny za to życie. Wiecie, ale tam odbywało się też coś drugiego. Tam ci ratownicy górniczy, którzy pracują u nas w kopalni, oni odkopywali, tak, odkopywali mnie, odkopywali tego drugiego człowieka, tego górnika, ale tam był niebieski ojciec, niebieski ratownik, który odkopał to moje zagruzowane serce. On przyszedł, przebaczył mi moje grzechy, on uwolnił mnie i ten zdrój wody żywej, on trysnął na nowo dla życia dla niego. Bracia i siostry, kiedy ci ratownicy, oni wyciągnęli mnie z tej maszyny, kiedy położyli mnie na tej desce, położyli na aucie górniczym i siadło 5 górników z jednej, pięciu tych ratowników z drugiej strony i wiozą mnie pod szyb. Ja złożyłem ręce, ja zaczynam się modlić, oni patrzą się na mnie, pytają się, czy ty dobrze się czujesz? Patrzą, że usta moje już, ja mówię, tak, ja dobrze się czuję, ja dziękuję Bogu, że On mnie zbawił. Ten zdrój, on trysnął na nowo, już nie było strachu, już nie było wstydu, ale bracia i siostry, to imię Jezus, ono z powrotem wróciło na moje usta. Bracia i siostry przywożą mnie do liftu, przywożą mnie do windy, do klatki, wywożą na górę, dają do karetki. Ja proszę pielęgniarkę, prosiłbym, żeby pani mi dała telefon, ja zadzwonię do żony, ona może jeszcze nic nie wie. I dzwonię do żony, mówię, słuchaj skarbie, Ja żyję, bo tam przyszedł Jezus Chrystus i On mnie uratował. Ja oddaję ten telefon tej pielęgniarce. Ja patrzę, ona płacze. Ja mówię, wie pani co? Pani ma ciężką pracę, wiele trudnych sytuacji. Ja mówię, ale niech pani wie, że tam na niebie jest Ojciec i kiedy pani do Niego zawoła, bez względu na to, w jakim stanie pani jest, jak pani zawoła, jak pani będzie Go prosić o pomoc, On przyjdzie pani z pomocą. Bracia i siostry przywożą mnie do szpitala, nie ma miejsca, stawiają mnie na korytarzu. Pierwsi przychodzą rodzice. Mamo, tato, ja żyję, bo tam przyszedł Jezus i On mnie uratował. Ten zdrój, on na nowo trysł, on na nowo trysł. Bracia i siostry, w ten pierwszy dzień oni uczynili mi operację, na drugi dzień wybudzają mnie. Wiecie, dzisiaj jest dzień podziękowania, dzień podjaki za wszystko, przede wszystkim za Jego słowo, za chleb, za wodę. I w naszych polskich szpitalach nie ma takiego doskonałego jedzenia, przynajmniej na tamten czas, 6 lat wstecz. I podają mi, w cudzysłowie, tą kromkę suchego chleba i ten pierwszy napój. Ja rozpłakałem się nad tym. Bracia i siostry, ja byłem tak wdzięczny Bogu za to życie. Ja byłem tak wdzięczny Bogu za tą kromkę chleba. Ja do dzisiejszego dnia pamiętam ten smak tego chleba. Bracia i siostry, ta kromka chleba, ona była sucha, ale ona dla mnie tak pachniała. Ja tak bardzo dziękowałem Bogu, że jeszcze żyję, że ja mogę mieć to jeszcze w swoich dłoniach, że ja mogę to spożywać. O, jak On dzisiaj pragnie od nas podziękowania, jak On pragnie dzisiaj od nas wdzięczności za Jego słowo, ale On chce wdzięczności z czystego serca. Może jesteś tutaj na tym miejscu utrudzony, stroskany, może w twoim życiu są słabości, może upadasz, to dzisiaj jest czas na to, abyś zawołał do Niego. On nie chce cię dzisiaj karać, On przyszedł z miłosierdziem swoim, On chce pomiłować ciebie, On chce pobłogosławić ciebie, On chce zwolnić serce twoje, aby ten strumień ożywał duszę twoją. On chce przebaczyć tobie. My przyjdziemy do modlitwy. Jeśli twój stan jest taki, że zasmucasz Ducha Świętego, jeśli stan jest taki, że wiesz, że coś jest nie tak, wyznaj to przed Nim. On chce dzisiaj pobłogosławić ciebie. On chce przyjąć od ciebie wdzięczność, podziękowanie, ale z czystego, ze szczerego serca. Przyjdziemy do modlitwy. Jemu niech będzie chwała. Ja nie godzien tego, Jemu chwała. Amen.